Siemanko widzowie, z tej strony Kuba. Dzisiaj gramy, dzisiaj sobie ocenimy <laughs> piosenki. Dzisiaj wam obiecałem odcinek z kamerką i jest u mnie kuzynka, tak jak mówiłem, na noc. Chcesz się pokazać czy nie?
Chcę.
Milenka. To co chcesz, jaki chcesz odcinek zrobić? Z czego?
A ty jaki?
Z czego chcesz oceniać piosenki?
Ja chyba chcę oceniać piosenki.
Dobra. A jaką chcesz ocenić? Bo możemy ocenić nową ekipę i nową Teamu X. Ja już oceniałem, ale jak chcesz, to możesz, to możemy też z tobą.
Ja chcę ekipy.
Ekipę nową i nową Teamu X?
Tak, może te dwie.
Dobra. Ja je oceniałem, ale z tobą mogę.
No te dwie może. Tą nową Team X i tą...
Dobra. Teamu X tą? Dobra. Nie tą.
Jeden napalony jak dzik na żołędzie. No, oglądamy mecz. Drugi jakby mniej. To Liga Konferencji. Co? Co? Każdy z nas ma takiego kumpla.
Jakaś tutaj reklama.
Viaplay to nowa platforma, która cię rozumie. Tylko w Viaplay obejrzysz Ligę
Myślałem, że się wyłączyło nagrywanie, ale jest. Nową piosenkę Teamu X. Team X. Ocenimy z oryginalną. O. Natsu. Dobra.
Wolałbym robić dwutakt i skupić się na piątkach. Nie chodzi o ceny, ale o koniec tygodnia.
Podoba ci się?
No.
Głupie wymówki ich sobie nie robię. Jeśli chodzi o marzenia, to zapieprzam, ile mogę. Ona by chciała, żebym zabrał ją na melanż. Ja marzę o tym, by zbudować coś od zera. Zagraj mi melodię w sercu, a nie na gwizdku.
Isku.
Mam już dosyć tych relacji na 5 minut.
Na 5 minut.
Może dorosły czas, zamiast wygłupiać się.
Się.
Nie czepiajcie się nas, ja tu robię, co chcę. Dałam tyle znaków, może pora do
Ile dajesz czara?
Czaro chyba daje...
Ja daję 10 na 10, strasznie mi się podoba.
Ja chyba daję 9.
Ja 10 na 10 strasznie mi się podoba.
I pół dziewiątkę.
Co dajesz?
Pół dziewiątkę.
Pół, dziewiątkę i pół?
No.
A mi się strasznie podoba i daję dziesiątkę.
Aha, to teraz puść.
Dobra, dość tych gier, przecież mamy jeden cel. Oni nie złamią nas, nigdy nie uda się. Jeden but albo 100 i tak spełnię swój sen. Trzeba żyć, trzeba być, poza gubić system. Jeden but albo
Hej, ho, głośno.
Jeden błąd albo sto i tak spełnię swój sen.
Hej, ho,
Jeden błąd albo sto i tak spełnię swój sen.
Maciek 10 na 10.
No, Maciej na 10 na 10. Mi się najbardziej go podoba.
Jak cień. Nie daj im na głowę wejść. Idź do przodu, nie patrz wstecz. Sztuczne dramy zostaw w tle. Tak w tle.
10 na 10, podoba mi się ta piosenka cała, więc daję 10 na 10 i we wszystkim będę dawał 10 na 10, bo to jest najlepsze, bo to jest najlepsza piosenka teraz na czasie.
Mi też. Mi też strasznie się podoba. A ja chyba w ekipie to ja na pewno dam dziesiątkę.
Wolność wyboru, to ty decydujesz. Pracujesz dla systemu, czy dla siebie pracujesz? Chcesz być tak jak wszyscy, podążaj za
Karol bardzo fajny.
No.
tłumem. A zamiast wylewać jad, spróbuj nas zrozumieć. Z pociętych skrzydeł zlepiłem rakietę.
O.
Siadam do środka i lecę, lecę, lecę.
Lecę, lecę, lecę.
Kiedyś się śmiali, teraz to bym podał rękę.
Rękę.
Już
Bardzo mi przykro, ale chyba nie dosięgnę.
Już będę.
Dorosły czas, zamiast wygłupia się.
Tak. Ukłap się, nie czepiajcie się nas, ja tu robię co chcę. Mam tylko się.
Dałam tyle znaków, może pora domyślić się.
To ty nie, ty już tam nie chcę, oni nie. Karol 10 na 10.
Tak, 10 na 10.
Hej, o!
Jeden błąd albo sto i tak spełnię swój sen.
Hej, o!
Jeden błąd albo sto i tak spełnię swój sen.
Koniec.
10 na 10.
Na całej piosence.
Cała piosenka 10 na 10.
Tak, cała piosenka chyba na 100 na 10.
Czekajcie widzowie, teraz mnie może trochę nie widzę. Teraz mnie widać. <laughs>
Teraz będzie piosenka ekipy nowa.
Tak, dokładnie.
I teraz ona się nazywa, powiedz mi,
Na zajawce.
no to ja chcę. Na końcu będzie bardzo fajny finał.
Na końcu po prostu to widzowie już widzieli.
Tak, ale to jest bardzo fajne. Musicie to sobie obejrzeć, jak nikt nie oglądał tej piosenki.
Dobra, tutaj Michael jak zwykle w tym, on tym kieruje chyba, proszę Państwa, i Sumo Ball. I teraz będzie i
Sezon trzeci.
Sumo Ball.
Mam swoją pasję, ona we mnie nie gaśnie.
Nie, ona we mnie nie gaśnie.
Ty to wiesz, jeśli znasz mnie. Czuję, że będzie ze mną na zawsze.
Zawsze.
Wiem, kto to jest.
No bo moje życie zbudowałem na zajawce.
Zawsze.
Mam swoją pasję,
To jest chyba Trąba
Zawsze.
ona we mnie nie gaśnie.
to śpiewa.
Ty to wiesz, jeśli znasz
Tak, trąba.
Trąba?
mnie. Czuję, że będzie ze mną na zawsze.
Na zawsze.
No bo moje życie zbudowałem na zajawce. Zobacz, byku, jak wejdę. Kapie ze mnie drip, drip, taki jak Jaden, ej.
Trąba 10 na 10. Ale to był samym lepszy.
No.
Słychać beat, beat, taki, że banger. Lubię robić ten kwit, plik, znaczy się banger. Nowciak to nie nudziarz, nowciu to jest buciarz.
No.
Około 100 par, a każda to niezła sztuka. Robię sobie fotę i potem na Insta wrzucam. Gorąca ta fota jak na patelni szuka. Poczułem zajawkę od zaraz, kiedy tata po raz pierwszy dał mi w ręce aparat. Brakowało mi siana, ale niechęci miałem rolki na nogach, a nie rolki pieniędzy.
On ma cały czas koniec.
Dziś tak to się kręci, oferty na mailu, więc hejterami się za bardzo nie przejmuj. Karol to zwykły gość, nie oszalał od fejmu. Tylko na zajawce
A no to 10 na 10.
Tak, 10 na 10 i Karol
I freestyle.
Które grałem jako
też.
Freestyle.
Tak.
dzieciak, kiedyś będzie serial Gambit Pateca.
O, patent. Już puszczę.
Lubię podróżować i pakować swój plecak.
O, patrzcie.
Zupa ogórkowa na stole już będzie czekać. Bo pani do mnie wpadnie zjeść, ugotuję takie rzeczy niczym MasterChef.
To było z tej zupy
Wiesz, wybierz danie, jakie tylko chcesz, bo ekipa zapobiega ma już dla mnie cash.
murka.
Mam swoją pasję, ona we mnie nie gaśnie.
Ona we mnie nie gaśnie.
Ty to wiesz, jeśli znasz mnie.
Patent 10 na 10 dodaję.
Czuję, że będzie ze mną na zawsze.
I patent, proszę Państwa, i...
No bo moje życie zbudowałem na zajawce. Mam swoją pasję, ona we mnie nie gaśnie.
Pupa! Piernął se.
Ty to wiesz, jeśli znasz mnie. Czuję, że będzie ze mną na zawsze. No bo moje życie zbudowałem na zajawce. Na zajawce, na zajawce,
No i Krzychu jak wleciał, po prostu Krzychowi już daję 10 na 10.
On teraz to śpiewa, co nie?
No, patrz jak Krzychu jest kozakiem. Jadę, Krzychu jest najlepszy. Patrz, jakim Krzychu jest kozakiem. I teraz patrz, jak on kozacko śpiewa.
Pamiętam murawę, na niej mecze grałem liczne. Zanim pokochałem tutaj konie mechaniczne, wow.
Grałem mecze liczne, zanim pokochałem te konie mechaniczne.
Mecze mechanik. No.
Mecze sędzia rozpoczynał gwizdkiem. Grałem na boisku, no i na konsoli fifkę dziś.
Chętnie biorę pada do ręki, ale chyba dużo bardziej kierownica mnie kręci, wiesz? Nowe auto, nowe felgi i części. Ekipa La Familia, niczym szybcy i wściekli.
Nareszcie bas wleciał. Łapałem te boksy kiedyś niczym
Trąba.
Trąba.
Ash Ketchum. Ekipie od początku, ale ten czas leciał. A my lecimy dalej, to ekipa
10 na 10 Krzychu.
No.
część trzecia.
Wszyscy chyba na 10 na 10.
Wyjecham tak jak marne pionki.
Co nie?
No.
Na sobie rękaw, ale to nie long sleeve. Ja i moje ziomki pracujemy ciężej, a moi pupile to są pająki i węże. Bang, bang.
Teraz patrzcie.
I mini, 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 Mike.
Mini Mike.
Co tu się stało? Co jest?
Teraz sobie zobaczcie, to będzie najlepsze.
Tu.
Patrzcie.
Proszę Państwa, idzie mini Mike.
Mały. Patrzcie, jakie małe schodki. Teraz patrzcie sobie.
Mini Mike.
Wiesz, że bardzo lubię liczyć hajs, a kiedy stałem za barem, to nie minibar.
<laughs> Mini Mike.
Teraz działam na YouTubie i mam inny vibe.
I bum!
Na co dzień żyjemy w Polsce, to jest dziwny kraj. Ale dobrze znam go, ze mną ze mną brawo babo.
A pan jak on rusza brzuchem.
No.
Bu, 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 bu.
Młodziej było łatwo, to robię ruchy w necie. Znów ostatni na starcie, ale pierwszy na mecie.
Mam swoją pasję, ona we mnie nie gaśnie.
Teraz nie gaśnie.
Ty to wiesz, jeśli znasz mnie.
Nie, nie.
Czuję, że będzie ze mną na zawsze.
Tak, na zawsze, no.
No bo moje życie zbudowałem na zajawce. Mam swoją pasję, ona we mnie nie gaśnie. Ty to wiesz, jeśli znasz mnie.
Nie, tak, na zawsze.
Czuję, że będzie ze mną na zawsze. No bo moje życie zbudowałem na zajawce.
Na zawsze, zawsze, na zawsze, na zawsze,
Całe moje życie zbudowałem na zajawce. Na zajawce,
zawsze,
ona będzie tu ze mną na zawsze.
zawsze,
Na zajawce, całe moje życie zbudowałem na zajawce.
zawsze,
Ekipa na zajawce, firma na zajawce.
zawsze.
Ona będzie tu ze mną na zawsze.
Teraz cicho. Cicho teraz.
I teraz.
Teraz będzie najlepsze.
I teraz będzie.
Michael, dyskwalifikacja, idioto!
Michael, dyskwalifikacja, idioto!
Jeszcze raz to puść, żeby widzowie to słyszeli. O, teraz bot się zniszczył. Jeszcze raz.
Muszę równo to powiedzieć.
Michael, dyskwalifikacja, idioto!
Michael, dyskwalifikacja, idioto! Dobra, jeszcze raz im pokażę.
Może teraz on sam powiedzie, żeby słyszeli, okej?
Michael, dyskwalifikacja, idioto!
Bo oni grali ten mecz i z tego to wzięli, bo Mike rozwalił robota.
No. I powiedział, ty idioto.
Mike, dyskwalifikacja, idioto. Dobra, to widzowie, my kończymy i pa!
Teraz. Pa.
To jak będzie dużo łapek w górę, to może będzie następny odcinek z twarzą.
I to jeszcze z moją siostrą.
Z moją siostrą.
Z moją.
Dobra, no to pa.